Kościół Najświętszej Maryi Panny, zwaną Rotundą. siedemnastowieczna rotunda, znana z cudu, jaki miał miejsce w czasie drugiej wojny światowej. Tutaj krótka historia, jaka miała miejsce. dziewiątego kwietnia most na środek Malty. trzystu ludzi. trzystu. O godzinie czwartej czterdzieści, czterdzieści cztery. Junkers osiem osiem zrzucił bombę. Bomba nie wybuchła. trzystu ludzi, którzy się modlili, doświadczyli cudu. Co roku jest dziewiątego kwietnia obchodzona ta uroczystość cudu. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok o godzinie czwartej czterdzieści. Dodam, że tutaj się jedzie autobusem linii numer czterdzieści cztery.